Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej. Dobra, nisko. Dawaj, dawaj. Stój, kurwa, kurka, kurka!
Kurka,
Otwieraj!
Jedziemy dalej. Tym razem podchodzimy sobie z tej strony, czyli mamy podejście z tej strony. Podchodzimy, podchodzimy, podchodzimy i w pewnym momencie sektor znów zaczyna nam się otwierać. Czyli zobaczcie, już mamy kontrolę nad tym sektorem. I teraz mamy dwie strefy. Tą strefę i tą strefę. Która jest bardziej niebezpieczna? No bardziej niebezpieczna jest ta strefa, no bo nic tu nie widzimy, nie widzimy, co się dzieje. Czyli powinniśmy pójść w tą strefę. Zobaczcie, podchodzimy dalej. Sektor nam się coraz bardziej otwiera. Już mamy pod kontrolą taką część sektora. Dlaczego idziemy w strefę niebezpieczną, a ta strefa też nam się będzie powoli coraz bardziej otwierała. I pamiętajcie, bo już to też przechodziliśmy, o, gościu podszedł dalej, strefa coraz bardziej się otwiera. Jak postawimy tu kartkę papieru, to my jej na pewno nie zauważymy. O, jak tu będzie kartka papieru na pewno. Ale jak postawimy człowieka, który ma jakiś wymiar, na pewno go zauważymy. Zauważymy jakąś część, on się troszeczkę ruszy, także to jest do wychwycenia. Tylko trzeba to ćwiczyć, trenować. To tak jak tam na tym wcześniejszym filmiku podczas podchodzenia prostopadle Wam mówiłem. Ćwiczymy nasze widzenie peryferyjne. Najprawdopodobniej byśmy ten cel, który tu się schował, wychwycili. I wtedy by się troszeczkę zmieniło nasze działanie, ale to w następnym filmie, na którym będę mówił, jak będziemy działać na celu. No, mam przecież przyklejanki. O, zobaczcie, jakbym tu postawił taki cel, ten cel jest łatwiejszy do wychwycenia niż kawałek kartki papieru, ale to no i na następnym filmie. Czyli mamy dwa znaki zapytania. Mały znak zapytania i duży znak zapytania. Cały czas idziemy na ten duży znak zapytania. Tak jak widzieli, tu zdobyliśmy i szliśmy, sukcesywnie zdobywaliśmy w tą stronę. Sukcesywnie zdobywaliśmy w tą stronę nasz sektor. Dalej to kontynuujemy, jeśli tu nic nie zauważyliśmy.
I z automatu jesteśmy sami. Nie ma drugiego kolegi, który złapie ten sektor. Wchodzimy, kontrola, czy coś jest, czegoś nie ma. Kontrola, szybka kontrola i odwrócenie się. Odwrócenie się, żeby do końca sprawdzić ten sektor, ten sektor, o, ten sektor, o, ten, do końca, żeby go sprawdzić. I tyle. I taki jest schemat działania. Z drugiej strony nie ma sensu nagrywać kolejnego filmiku. Z drugiej strony będzie analogicznie, tylko odwrócenie sytuacji w drugą stronę. No i tyle.
Pojazd sygnalizacyjny.
Po prawej, po prawej.
Nisko.
Dawaj, dawaj, dawaj! Stój, kurwa, stój! Kurwa! Otwieraj!